Dzień dobry z mostu Ziół, czyli Ponte delle Erbe. Okiennice jeszcze zamknięte, remont trwa, zaraz zajrzymy do środka. A tutaj co się wydarzyło? Pam, pam. Zobaczcie, oleandry zakwitły i tak będą się trzymać. Myślę, że do końca września, a może nawet dłużej. Tak było w zeszłym roku. No i wchodzimy do domu. Słoma tundulak. Proszę bardzo. Oto nasze drzwi, nasz adres. Calle delle Erbe sześć tysięcy sto jedenaście. I tutaj widać właśnie, uwaga, uważamy, są belki do naszej antresoli. Trzeba być czujnym. Wchodzimy do góry. Tu mamy zabezpieczoną resztę naszego remontu i naszych sprzętów. Proszę bardzo, są belki stalowe, konstrukcja antresoli. To nasze studio będzie. Z widokiem na piękny ogród. Kraty nie będzie. A nad tą <laughs> przepiękną, oczywiście żartuję, boazerią musimy popracować, coś z tym zrobimy. Tutaj trochę widać wilgoć, też to ogarniemy. Mamy dobrych fachowców, także damy radę. Wchodzimy do mieszkania. I tak to wygląda na ten moment. Jest konstrukcja, tu będziemy wieszać antresole. To są worki zapraw i elementy stalowe antresoli. Zatem remont jest na takim etapie. Jeszcze trochę, ale już w przyszłym tygodniu zawiśnie tu cała konstrukcja antresoli. Łóżko, wejście do łazienki, przedsionek i łazienka. Pora wpuścić trochę światła do domu. Otwieramy nasze piękne okiennice. Nie, to jeszcze nie są piękne okiennice. To są stare okiennice. Piękne będą te, które zamówiliśmy. No to widoczek z naszego okna. Tutaj była pani sąsiadka, także już wiem, kto tam mieszka. Pewnie poznamy się, jak będziemy otwierać części okiennicy, jak tu zamieszkamy. A tutaj jest nasza figurka. Madonna z dzieciątkiem pod baldachimem, z latarnią. Latarnia nie działa. Trzeba wymienić żarówkę. To znaczy ta z przodu działa, ale ta, którą trzyma figurka, niestety nie. Przy ubraniach naszych fachowców odwieszamy naszą piękną torbę z maską wenecką dla Bottega dei Moscarelli. Takie rzeczy tutaj zrobiliśmy kiedyś. Ciuchy tutaj, apteczka tutaj i otwieramy okiennicę od strony ogrodu, aby pocieszyć troszkę oczy. Proszę bardzo. Piękne oleandry, a także palma, którą możemy pogłaskać. Na dzień dobry. I kolejna figurka.